Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszne krokieciki ziemniaczano-tuńczykowe. Tak, nie przesłyszeliście się, jest to genialne połączenie moim zdaniem. Są bardzo chrupiące, delikatne, soczyste i mięciutkie w środku. Ale ta chrupiąca skórka właśnie robi tutaj największą robotę. Do tego jeden dodatek, ale o tym w dalszej części filmu, o którym się za chwilę dowiecie. Przypominam tylko, że wszystkie produkty, które tutaj użyłem, znajdują się ze sklepu winotoskanii.pl. Oczywiście znajdziecie tam bardzo wysokiej jakości składniki z kuchni włoskiej, jeżeli jesteście jej fanami, a z kodem Toskania 5 pisanych wielkimi literami otrzymacie ode mnie 5% rabatu, także myślę, że jest to zachęcające. Na samym początku zapraszam Cię jeszcze na mojego Instagrama oraz Facebooka. Jeżeli dodasz jakieś zdjęcie z mojego przepisu, chętnie tam wejdę, zobaczę, skomentuję. A tymczasem przypominam jeszcze, że już od jutra, bo od 1 grudnia do 31 grudnia będę dodawał 31 odcinków, czyli codziennie o 18 nowy odcinek na kanale w tematyce bożonarodzeniowej oraz sylwestrowej, ale też z kilkoma innymi dodatkowymi jeszcze ode mnie odcinkami. Także subskrypcja, łapka w górę, klikaj dzwoneczek, a tymczasem zabieramy się do pracy. Moi drodzy, przygotowanie przepysznych takich krokiecików ziemniaczano-tuńczykowych rozpoczynamy od ugotowania ziemniaków. Gotowałem je w mundurkach, następnie ostudziłem i obrałem, a teraz musimy je sobie bardzo dokładnie rozgnieść. Możemy to zrobić przy pomocy praski takiej do ziemniaków. Ja jednak robię to taką łyżką do rozdrabniania warzyw na sos. Tak więc i tak, i tak muszę tutaj sobie rozdrobnić bardzo mocno na gładką papkę, a następnie za chwilę będziemy dodawali, moi drodzy, kolejne składniki. Ziemniaki mamy już bardzo ładnie rozgniecione. Zabieramy się za kolejny składnik, mianowicie, jeżeli jest to włoski przepis, nie może zabraknąć sera. Mam tutaj kostkę grana padano. Przypominam, że wszystkie składniki są z winotoskanii.pl, a z kodem Toskania 5 pisanych wielkimi literami otrzymacie 5% zniżki na swoje zakupy. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko zetrzeć około 80-100 gramów tegoże sera na małych oczkach tarki. Ser już jest, moi drodzy, starty. Spójrzcie, jak tylko pięknie się prezentuje. Uwielbiam zapach i parmezanu, i grana padano, tak jak jest w tym przypadku. I teraz, moi drodzy, taki serek przerzucam sobie tutaj do miski, gdzie już mam Zmiażdżone ziemniaki. Następnie to wszystko za chwilę będziemy musieli sobie znów wymieszać. Zanim jednak to zrobimy, teraz musimy dodać sobie jedno całe jajko i jedno żółtko. Jajka oczywiście wyparzone, wyszorowane i osuszone. Wąchałem przed chwilą, czy aby nie są zepsute, żeby nie było tutaj psikusa. I dodaję drugie żółtko. Następnie mogę już to sobie przyprawić troszkę soli, delikatnie, bo pamiętajmy, że tutaj grana padano jest dosyć słonym serem, tak więc nie możemy przesadzić z solą. I do tego tylko jeszcze pieprz. Pieprz mielony tym razem. Dodaję sobie około takiej połowy małej łyżeczki. I to, moi drodzy, jeszcze nie koniec, ale już teraz możemy sobie to wszystko delikatnie wymieszać, zagnieść. Tak wstępnie dodamy sobie jeszcze dwa składniki i w zasadzie masa na nasze krokiety będzie gotowa. Następnie musimy dodać sobie tuńczyka. Mam tutaj również tuńczyk z winotoscanii.pl, tak on wygląda, jest w słoiku, jest przepyszny, o niebo lepszy od takich znalezionych w markecie, ale oczywiście jeżeli nie będziecie posiadali takiego tuńczyka, dodajcie taki, jaki macie. Grunt, żeby nie był z wody, tylko z oleju. No i takiego tuńczyka, moi drodzy, dodajemy sobie 160 gramów. Miskę na razie odkładamy sobie troszkę na bok i zabieramy się za posiekanie ostatniego ze składników, mianowicie pęczek natki pietruszki. I teraz musimy to sobie posiekać dosyć grubo. Nie robimy takiej sieczki. Ta pietruszka ma być i widoczna, i wyczuwalna. O właśnie. Pietruszkę przerzucamy sobie teraz do pozostałych składników i wszystko już zagniatamy do właściwej konsystencji. No i teraz, moi drodzy, w dłoń odrobina oleju i wyrabiamy sobie przepiękne krokieciki. Dłonie sobie specjalnie zmoczyłem olejem, a to po to, żeby nic mi się do nich nie przykleiło. Biorę sobie odpowiednią taką dla mnie wielkość ciasta i formuję sobie taką kluseczkę, myślę, że około 7-8 cm długości. Troszkę spłaszczam. I tak to, moi drodzy, wygląda. Takie coś musicie sobie przygotować. I teraz takie wałeczki, moi drodzy, trafiają do bułki tartej i z każdej strony musimy je sobie obtoczyć bardzo dokładnie, tak żeby tej paniereczki troszkę tutaj jednak było. Jeszcze możemy sobie cały kształt w dłoni poprawić i odkładamy na blaszkę wcześniej wyłożoną papierem do pieczenia.
I teraz takie krokieciki trafiają do piekarnika rozgrzanego do około 170-180 stopni Celsjusza na około 20 minut, aż fajnie nam one zrobią się chrupiące. Możecie je również sobie usmażyć na odrobinie oleju. Ja jednak wkładam do piekarnika, opiekam sobie w piekarniku. Jeżeli macie termoobieg, na ostatnie 5 minut pieczenia włączcie go sobie i wtedy on spowoduje, że krokieciki Wam pięknie się zarumienią i będą bardzo fajnie chrupiące. Także wracam do Was za chwilkę już z gotowymi krokiecikami. No i spójrzcie, moi drodzy, nasze krokieciki są już upieczone. Minęło 20 minut, nawet chyba 22 w piecu. Upiekły się znakomicie, są wypieczone, chrupiące, skórka jest bardzo chrupiąca. Przekładamy je sobie na talerz i zaraz pokażę Wam, jak wyglądają w przekroju. Moi drodzy, takie krokieciki możecie sobie zrobić oczywiście standardowo na obiad czy kolację, ale polecam Wam przygotować je na zbliżające się święta Bożego Narodzenia, na Sylwestra, jako taką przekąskę. Jak sami widzieliście, są błyskawiczne w przygotowaniu. Niepotrzebne są tutaj nie wiadomo jakie składniki, a jednak czuć troszkę takiego odświętnego klimatu. Można sobie pozwolić czasami na coś innego. Pięknie się prezentują, niesamowicie pachną. Weźmy sobie teraz tutaj jednego, obojętnie którego, przekroję Wam na pół i spójrzcie. Delikatne, jest wyraźnie zaznaczona chrupiąca skórka. Środek jest bardzo gorący, soczysty, delikatny. I teraz tak, widziałem, że Włosi podają takie oto krokieciki ziemniaczano-tuńczykowe z dżemem. Mam tutaj bardzo dobry dżem z owoców leśnych, także do tego jak najbardziej on się wpasuje. Robiłem już sobie kilka razy takie oto pyszności. Wbrew pozorom ryba z takimi owocami wysokiej jakości, z takim dżemikiem bardzo dobrze współgra, także nie przerażajcie się tym połączeniem, a wypróbujcie, do odważnych świat należy, moi drodzy. Ja na tym, moi drodzy, kończę odcinek. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, żeby być na bieżąco z każdym filmem, który dodaję, a już od jutra, bo od 1 grudnia rozpoczynamy serię 31 odcinków, czyli dzień w dzień będę dodawał filmy związane z tematyką zarówno Świąt Bożego Narodzenia, jak i sylwestrową, ale w międzyczasie pojawią się też jeszcze inne moje odcinki, także gorąco zachęcam codziennie, godzina 18 na moim kanale. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, smacznego, koniecznie wypróbujcie ten przepis, bo jest genialny i przypominam, że wszystkie te produkty, które tu użyłem, znajdziecie na sklepie winotoscanii.pl. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Cześć, do zobaczenia.